Okej, i moja wspaniałomyślna idea była taka, żeby nie kupować sobie stojaka pod laptopa, bo jest brzydkie. Brzydkie są te z Ikei i kosztuje 80 zł, więc kupiłam sobie półkę pod kubki i liczę, że spełni to swoją funkcję. Kurde. Ja myślę, że nie jestem pierwszą osobą, która na to wpadła. Na pewno ktoś już to zrobił. To jest zajebisty zamiennik tych stojaków na laptopy. No bo i tak ma jakąś wentylację, nie? No chyba, że macie gamingowego peceta i potrzebujecie czegoś innego od życia, to nie. Ale to myślę, że mi to wystarczy. Siema. Jest 7 rano. Boże nie, już jest prawie 8, co ja gadam. I idę na 9 na odlewnictwo. Będę kończyć moje formy pod odlew w żeliwie. I nie wiem, jestem taka jakaś podekscytowana i nie mam pojęcia, czemu się maluję, w sensie po co, bo my tam cały czas pracujemy z grafitem i ze szkłem wodnym, i z mułem, i w ogóle z takimi rzeczami mocno brudzącymi i ale ja tak, wiecie co, nie wiem, no raz się żyje, lubię się pomalować. Wczoraj byłam prawie że bez make-upu, a dzisiaj też będzie taki delikatny. Druga rzecz to kupiłam sobie wałek. Wałek do kręcenia włosów na wałek. Powiem tak, wyglądam, jakbym, nie wiem, chciała być jakąś lolitą. Przypomniało mi się, na co jeszcze nie narzekałam w tym vlogu. Kochani, przyszła mi rama z Ikei i przyszła z pękniętą pleksą. Jej! W dwóch miejscach. Ponieważ w taki sposób, że to, co trzyma ramę, ten metalowy, odginający się element, jak wiecie, wkładacie zdjęcie do ramki, to to wbijało się w pleksę. Więc no.
I teraz tak, ta rama kosztowała mnie 100 zł. To jest dużo, ale mało jak za ramę 100 na 70. W sensie przerzedziłam po prostu na oprawieniu pracy. <laughs> I wyszło mi to na złe. I tak muszę wrąbać więcej pieniędzy, żeby to oprawić. Ale co jest lepsze? Chciałam po prostu ją zwrócić, ponieważ to nie jest moja wina, że ktoś coś źle spakował. Ale wiecie co? Zwroty z Ikei są tak wspaniałe, że jeśli chcę, to mogę sobie sama to zwrócić. W sensie muszę pojechać do Ikei, żeby im oddać tę ramę fizycznie. A ja mam godzinę i 5 minut w jedną stronę do tej Ikei. Z ramą 100 na 70. Jest taki szybki zwrot do 48 godzin, a ja po prostu nie sądziłam, że będzie coś nie tak i nie miałam czasu, więc odebrałam paczkę i rozpakowałam ją chyba 5 dni później. Po prostu sobie leżała w kącie. Nie widzi mi się teraz jechać tramwajem w jedną stronę godzinę, żeby jeszcze nie być pewną, czy oni mi to przyjmą, ten zwrot, więc jestem tak zażenowana i chyba zostawię tą ramę z tą dziurką, bo niech sobie wisi w moim pokoju. Mimo że nie lubię takich rzeczy, po prostu frustrują mnie, że wiecie, dajecie za coś 100 zł i to nie jest tak, jak powinno być. Dobra, idziemy do szkoły. <laughs> Ja mam pierwszy raz w życiu tak, że czuję się za stara na spódniczkę mini. Założyłam, no wiecie, taka standardowa plisowana spódniczka, ale w tle już mam dżinsy, bo po prostu czuję się staro, czuję się za staro, żeby mieć tę spódniczkę. Mam 21 lat, nie jestem już taka stara i nie wiem, czy to jest moja faza teraz, że chcę wyglądać trochę poważniej.
Sztówki zrobić.
Tak, ej, totalnie.
Ja bym sobie to gdzieś powiesiła, bez kitu.
Tak?
No.
No hej guys, weekend i generalnie bardzo się cieszę, bo mam taki bardzo odpoczywający weekend. Siedzę, montuję sobie, uczę się robić modele 3D w Blenderze. No i co tam dzisiaj robiłam ciekawego? <laughs> Nie robiłam za dużo ciekawych rzeczy właśnie. Oprócz tego, że siedziałam na chacie, to byłam jeszcze na siłowni. <laughs> Ale się śmieję, bo pomyślałam sobie, dziewczyno, nie jesteśmy takie same. Ty robisz dupę na siłowni. Ja przez 40 minut dzisiaj robiłam ćwiczenia wzmacniające kolana dla ludzi powyżej 50 roku życia. <laughs> O Boże, kocham. Jakiś koleś obok mnie był taki na tej macie coś tam. Wyglądało, jakbym robiła jakieś najcięższe ćwiczenia na brzuch, ale to było po prostu ćwiczenia wzmacniające kolana. Dobra, nieważne. Ale dobra, z fajniejszych rzeczy dzisiaj. Zrobiłam coś, co mam nadzieję zaowocuje tym, że będę człowiekiem bliższym kulturze, że będę bardziej obeznana w tym, co było i będzie, jest w świecie kina bardziej bądź mniej ważne. Witaj w gronie przyjaciół kina. Miło, że jesteś z nami. Mam kartę przyjaciela kina Nowych Horyzontów i zrobiłam to tylko dlatego, że stwierdziłam, że w zeszłym roku byłam więcej niż 5 razy w kinie. A ta karta zwróci mi się już po 3 wyjściach teoretycznie, więc spoko, a planuję teraz być więcej w kinie. I w sumie zaczynamy już jutro, bo z moją przyjaciółką idziemy na jakiś niemiecki dramat. Woyzeck. I ponoć jest to bardzo dobry film z 79 roku. Nie wiem, ja się trochę cykam szczerze. To jest bardzo ciekawe kino, bardzo unikatowe i po prostu grają często niszowe rzeczy, niedoceniane albo doceniane i zapomniane, albo rzeczy, które już się nie da gdzieś obejrzeć online, więc serio polecam i I mam nadzieję, że to wpłynie na moją częstotliwość bycia w kinie. Ta karta zniżkowa, mam nadzieję, że tak, bo chcę być bardziej światłym człowiekiem, pragnę tego bardzo, więc tak. Siema, witam w moim życiowym update'cie. <laughs> Jestem teraz w moim domu rodzinnym. Piję sobie kawusię i zaraz zabieram się do sprzątania kuchni, ponieważ będę robić z bratem pierniczki, <laughs> ale zanim to opowiem Wam zajebistą sytuację, która się ostatnio wydarzyła. I byłam sobie w sklepie JD, JD, no mniejsza. I wchodzę sobie, tam patrzę, są jakieś promki, no i sobie tam oglądam ciuszki i patrzę, jest tam Jeff. I takie, co? I to jest ziomek, ja go wkleję. Na pewno go kojarzycie z TikToka czy skądś tam. I ja, słuchajcie, ja go obserwuję od jakichś 4 czy 5 lat, raczej 4. I w 2020, jak on miał już tak mniejsze konto, pisałam z nim w ogóle, on mi jakieś tak głosówki wysyłał, ale tak mega, wiecie, na luzie. No i co? I widzę ziomka w tym sklepie. I tak jakoś mi głupio było podchodzić, ale widziałam, że on sobie robi zdjęcia z kimś tam, więc pomyślałam, dobra, podejdę. No i mówię, że siema, czy ty jesteś tutaj prywatnie? I patrzę, a za nim stoi fotobudka, no to raczej chyba nie jest prywatnie, nie? Ale on mówi, nie, że sobie robimy tutaj zdjęcia. Chcesz sobie cyknąć fotę? A ja mówię, no jasne, no czemu nie w ogóle, wiecie. Obserwuję gościa tyle lat, wiecie, no teraz to już nie jest mój main content, nie? Tam podchodzenie do ludzi i pytanie się, skąd mają ciuchy, ale ja go bardzo szanuję dalej, nie? Za to, co tam sobie tworzy. No i co? No i sobie siedzimy w tej budce, koleś jest zajebisty, naprawdę. On mi poświęcił, no, parę dobrych minut, gadaliśmy o sztuce, co ja tam robię, co ja w ogóle w tym sklepie robię, czego szukam. I tak powiedział mi o swoim ulubionym rzeźbiarzu, jakimś tam znajomym. No mega pozytywne zaskoczenie. Zrobiliśmy sobie zdjęcia w fotobudce. <laughs> Wyglądam strasznie na tych zdjęciach i zrobiłam sobie z nim selfie, ale no jest myślę super, Boże, wychodzę sobie z tej fotobudki i jakaś laska do mnie podchodzi i mówi, że za to, że tam zrobiłaś fotki czy coś tam, to mam dla ciebie prezent. I dała mi gifta na 100 do tego sklepu. I byłam taka, Jezu, zajebiście. I jeszcze się tak poczułam, że wow, że ja tak bezinteresownie podeszłam do tego gościa i dostaję za to gifta. I się zapytałam, czy muszę wydawać tą kartę teraz, bo w sumie nie wiedziałam, co chcę kupić, dla kogo, czy zainwestować to w prezent, czy w siebie. No i summa summarum przyszłam tam parę dni później i kupiłam sobie tą bluzę. I jest Fajna jest. Czuję się w tym jak taka dziunia. Taka dziunia <laughs> z tym dresiku, więc no. Aha, no. A później weszłam na jego Instagrama i zobaczyłam, że on to ogłaszał. On to ogłaszał, że będzie rozdawał te karty podarunkowe i ja o tym nie wiedziałam. BTW, ostatnio mam problem z moimi falami, bo ja <laughs> generalnie mam falowane włosy. Niestety nie mam kręconych i suszę je teraz na prosto. One się buntują, jak widać. Nie chcą za bardzo być proste. I też kurde, one mi tak urosły i już mam je tak długie. Boże, idę sprzątać i robić te pierniki, bo to nie ma czasu, kurde, ja tutaj pierniczę o dupie Marynie, a jutro jest Wigilia.
Próbuj cokolwiek zrobić.
Okej, chłopaki, dziewczęta, kobiety, dzieci i wszyscy inni, życzę wam wesołych świąt, słuchajcie. Odpocznijcie, serio, jakby w sumie studenci teraz mają sesję. Jeszcze się napracujecie, więc no po prostu wychillujcie sobie w te święta. A uczniowie w sumie też będą kończyć semestr, może jak to się nazywa? Jak to się nazywa w szkołach tych normalnych, nie uczelniach. <laughs> Także tak, widzimy się, zobaczymy kiedy. Chciałam jeszcze coś wstawić w tym roku, ale pewnie już się pojawi w nowym roku kolejny vlog albo jakieś inne wideo. Co? Buziaczki dla was, no, trzymajcie się tam.